Ustalmy od razu, że to nie jest film o tym, jak się spakować na milion tygodni do maleńkiej walizki. Wręcz przeciwnie, mam bagaż rejestrowany i nie zawaham się go użyć. Musimy zacząć od tego, jakie walizki mam dostępne. Ta jest moja ulubiona żółciutka. Ach. W środku jest taka zupełnie maleńka, do której pewnie chcielibyście, żebym się spakowała. Tak wygląda walizeczka malutka. I muszę przyznać, że chętnie bym jej y, użyła, ponieważ jeszcze jest nieużywana nigdy, ale nie chcę się ściskać. Mam rejestrowany, chcę go użyć. Nie chcę się stresować. Mam też moją ulubioną pomarańczową, którą znacie z różnego rodzaju zdjęć na Instagramie i z moich podróży. To jest absolutnie fantastyczna walizka. To jest walizka, która jest ze mną przez spokojnie z osiem lat już teraz, albo i dziesięć. Jak nie więcej. Trzeba było jej oczywiście wymienić kółeczka. No i niestety tak się stało, że jak ostatnio jechałam do Paryża, to jedno kółeczko się trochę zniszczyło. Używalne jest, no ale myślę sobie, że nie będę wybierać tej walizki na tą podróż. To jest właśnie wybór walizek, które posiadam na ten wyjazd. Środkowa, pomarańczowa, może Wam się wydawać mała w porównaniu do tej żółciutkiej, ale to jest naprawdę spora waliza. To jest duża, duża walizka. To jest taka średnia wielkości, w różnego rodzaju seriach to jest zwykle średniej wielkości. Jest bardzo pojemna również. A ta żółciutka tutaj jest zupełnie, zupełnie maleńka. O, Doszka przyszła zobaczyć, co robimy. <laughs> Jest zupełnie, zupełnie maleńka i do niej prawdopodobnie musiałabym się mocno spinać, żeby się zmieścić. Zobaczymy. Zacznę od pakowania się do tej walizy. Zobaczę, ile tam jest miejsca zostawionego i ewentualnie przeniosę się do tej. Jeśli się okaże, że się zmieszczę, ta będzie moim wyborem jako ostateczna, ponieważ jeszcze nie była w serwisie na wymianę kółek. Tutaj już widzicie, że na łóżko powyciągałam trochę rzeczy. To dlatego, że zanim zaczęłam z Wami rozmawiać i zanim zaczęłam y, w ogóle wyciągać walizki, to oczywiście zrobiłam sesję przymierzania i sprawdzania. I myślę sobie, że to jest dobra okazja do tego, żeby też powiedzieć Wam, jakiego rodzaju zasady ja mam przy, przy pakowaniu. To są zasady, które sprawdzają się dla mnie idealnie. Po pierwsze, najważniejsze, pakuję tyle bielizny, ile będzie mi potrzeba. Często słyszę, że bielizna to jest coś takiego, co zawsze bardzo łatwo wyprać, to można szybciutko wyprać i powiesić. I to na drugi dzień jest wyschnięte.
Ja nie mam takiego doświadczenia, moi drodzy, że na drugi dzień to jest wyschnięte. Wręcz przeciwnie. Schnie to i schnie. Bardzo często nie ma tego gdzie powiesić. Oczywiście, jeżeli mamy dwupokojową willę dla siebie, można włączyć klimatyzację w drugim pokoju i niech sobie to tam wszystko się suszy. Ale w momencie, kiedy jedziemy do Chin, <laughs> nic nie wyschnie na drugi dzień. Na Bali nic nie wyschnie na drugi dzień. I na Sri Lankę nic nie wyschnie na drugi dzień, moi drodzy. Niestety, no ale nic z tego. Chyba że rzeczywiście macie bieliznę syntetyczną, która jakby z zasady będzie dosyć szybko schła. Jeżeli cokolwiek macie, yy, co nie jest yy, ze śliskich, syntetycznych materiałów, to yy, myślę, że marne szanse, żeby cokolwiek wyschło na drugi dzień. Byłam w tych trzech różnych krajach i powiem Wam, że <laughs> Ale nawet kiedy jeździłam w Polsce, to i tak trudno było znaleźć miejsce, gdzie swobodnie i bez krępacji można powiesić swoje gacie gdzieś tam po to, żeby schło. Po prostu nie. No wiadomo, że czasami się zdarza, że nie wystarczy, ale ym, dlatego zawsze bieliznę biorę w takich ilościach, żeby mi na pewno wystarczyło, żebym nie musiała tego prać. W ogóle koncepcja prania na wakacjach dla mnie jest zupełnie szalona. Wiem, że jest bardzo wiele osób, które nie chce przywozić brudnych rzeczy do domu, dlatego biorą pod koniec wakacji na wakacjach? Nie rozumiem tego. Zupełnie nie rozumiem tej filozofii. Jak przyjeżdżam do domu, wszystko wrzucam do kosza na pranie i robię pranie. <laughs> W zasadzie pralka mi robi pranie. Nie muszę się zastanawiać, gdzie to powiesić, gdzie, skąd wziąć proszek. Serio. Zasadą numer dwa jest to, że zazwyczaj planuję, co będę nosić każdego dnia z wyprzedzeniem. I słuchajcie, to jest coś absolutnie fantastycznego. To mi ratuje życie. <laughs> Autentycznie. Słuchajcie, patrzę na to, co mniej więcej będziemy robili, albo na przykład powiedzmy, że nie wiem, którego dnia konkretnie pójdziemy na spotkanie ze słoniami, ale wiem, że na takie spotkanie ze słoniami pójdziemy, wobec czego potrzebuję czegoś, co założę na spotkanie ze słoniami. Jeżeli wiem, że będę szła na zakupy, wiem, że na zakupy założę to. Jeżeli wiem, że będę szła na wodospady, to wiem, że na wodospady założę to. Koniec, kropka. I mam to, słuchajcie, napisane w telefonie, w notateczkach, po to, żeby w momencie, kiedy wstaję rano, nie było takiego zawieszenia i zastanawiania się, w co mam się ubrać. Naprawdę to mnie potrafi tak wyprowadzić z równowagi. <laughs> Czy powinnam ubrać to? Czy powinnam ubrać tamto? Czy powinnam tym razem? Czy na taką pogodę to, czy na taką pogodę tamto? Jeżeli chodzi o wyjazd na Bali, to rzeczywiście sprawa jest dosyć prosta. Będzie prawdopodobnie rosiło, padało albo grzmiało z burzami. Będzie prawdopodobnie bardzo gorąco, więc to, że rosi, pada i grzmi, to nie ma znaczenia. Wobec czego potrzebujemy ubrań, które są naprawdę takie przewiewne, luźne, swobodne, po to, żeby nam było wygodnie. I, I to jest wszystko, czego ja potrzebuję. Oczywiście, jeżeli jadę w góry, to będzie zupełnie inaczej. Będą potrzebne grube swetry, różne inne rzeczy. Natomiast no, na takie tropikalne i letnie wakacje, upalne wakacje, trzeba się ubrać W zasadzie w jeden sposób i nie trzeba myśleć o tym, że być może będzie ciepło, a być może będzie zimno. Wiemy, że będzie albo ciepło, albo bardzo gorąco. <laughs> I z tego wynika, moi drodzy, też jeszcze kolejna moja zasada, którą słyszałam też na wielu innych vlogach i myślę sobie, że to mimo wszystko trzeba wspomnieć. Już nie, już tak nie robię, bo ja tak robiłam. Nie biorę rzeczy, których nie lubię, w których normalnie nie chodzę i które są, e, i które są takie na, wiecie, wypróbowanie. Oprócz może jednej sukienki, dwóch sukienek teraz, które zabieram. Jedna z tych sukienek, które zabieram teraz, to jest ta sukienka, którą po prostu uwielbiam. Kupiłam ją sobie, bo bardzo mi się spodobała, natomiast ona nie nadaje się zupełnie do noszenia tutaj w Katarze, no bo jest bez ramionczek. Mogę sobie oczywiście pójść gdzieś na plażę w niej, ale no do chodzenia po mieście niestety nie. Wobec czego normalnie odkładam ją do lamusa. <laughs> Odkładam ją do takiej szuflady, z której rzeczy nie wyciągam zazwyczaj, one są takie na przechowanie, ale w momencie, kiedy jadę do Polski, w momencie, kiedy jadę na Bali, pakuję, bo wiem, że będę w niej chętnie chodzić. Kolejna rzecz, w której lokalnie nie chodzę, to jest ta śliczna bluzeczka bawełniana, taka wiązana na szyję. Również nie chodzę w niej z tego powodu, że tutaj nie zawsze pasuje, nie do każdej okolicy i nie chcę się stresować tym, że komuś się to nie będzie podobało, wobec czego tej akurat nie zakładam, ale tak jak mówię, na Bali czy do Polski idealna. Zasada numer trzy. Nie biorę więcej kosmetyków kolorowych do twarzy niż używam w domu. <laughs> O rany, potrafiłam naprawdę zabrać osobną wielką kosmetyczkę z takimi kosmetykami, które były kolorowe, bo stwierdziłam, że o, będę miała wreszcie czas, będę mogła się pomalować. Okazuje się, że nie maluję się z tego względu, że nigdy nie mam czasu się pomalować. Jeżeli rzeczywiście wychodzę na jakiś, na jakąś super wieczorną kolację, to wtedy planuję kolejne dwa, ekstra dwadzieścia minut i wtedy te ekstra dwadzieścia minut wykorzystuję na to, żeby się pomalować, użyć cienia. Natomiast to, co zabiorę ze sobą, to na pewno zabiorę ze sobą podkład, na pewno zabiorę ze sobą jeden cień do oczu i prawdopodobnie puder, po to, żeby jakoś sobie tam poradzić z tym potem, który będzie na mojej twarzy cały czas, ale i tak pewnie zobaczycie go bardzo wiele. Wobec czego więcej kosmetyków kolorowych nie biorę. Znowu, nie biorę na wakacje czegoś, czego normalnie i tak bym nie używała, bo prawdopodobnie na wakacje, na wakacjach tego nie użyję. Wyjątkiem, moi drodzy, była wyprawa do Francji, ponieważ jak jechałam do Paryża, wiedziałam, że będzie jedna kolacja, na której będę chciała wyglądać szczególnie dobrze. Wobec czego wiedziałam, że muszę zabrać buty na obcasach, że muszę zabrać piękną sukienkę i że muszę zabrać kosmetyki kolorowe, które będą pasowały do tego makijażu, do tej sukienki. I rzeczywiście to się sprawdziło, użyłam sobie wszystkiego, zapomniałam torebki jakiejś ślicznej, ale na szczęście Kasia mnie poratowała. Wszystko to spakowałam, było to użyte tylko jeden raz w ciągu całego tygodnia, no ale była to odpowiednia okazja i to była przemyślana decyzja. Zasada numer cztery jest taka, że nie używam żadnych dodatkowych Pojemniczków na ubrania. Mało tego, pakuję się w taki sposób, jakbym nigdy miała się nie rozpakować. Teraz jedziemy na cztery noce, wobec czego dosyć krótko. Nie sądzę, żeby opłacało mi się w ogóle wyciągać wszystkie moje rzeczy i wszystkie moje ubrania z walizki, wobec czego prawdopodobnie to, co zrobię, to tak jak kufer, otworzę swoją walizkę, po jednej stronie będę miała ułożone ubrania, po drugiej stronie będę miała różnego rodzaju szpargały, które nie są ubraniami, czyli kosmetyki, buty i wszystko tam inne. Będę brała też parasolkę, co jest niezwykłe, bo zazwyczaj parasolki nigdzie ze sobą nie zabieram, ale tam będą też pargały. Będę tego używać właśnie w takiej w formie takiej y, szafy. No chyba że się okaże, że nie ma gdzie rozłożyć taką walizkę, to wtedy no niestety będę musiała się rozpakować, chociaż podejrzewam, że będę tego unikać. Jako że do tej pory zazwyczaj udawało mi się unikać rozpakowywania, bo nie lubię się później pakować. Zasada piąta mojego pakowania na wyjazdy i to jest świeża zasada. Nie zabieram ze sobą ubrań byle jakich. To znaczy <laughs> dziurawych, brudnych, zapoplamionych, porozciąganych i paskudnych. Taka moja decyzja pojawiła się po moich ostatnich świętach Bożego Narodzenia w Polsce, ponieważ wiecie, jakby mam taką trudność, jeśli chodzi o święta Bożego Narodzenia w Polsce, że zasadniczo nie mam się w co ubrać, ponieważ głównie te ubrania, które posiadam, to są ubrania letnie. Tutaj nawet jeżeli przychodzi zima, no to najmniej mamy szesnaście stopni, co dla mnie ciągle jest okazją do tego, żeby nosić krótki rękaw, ewentualnie krótki rękaw i może coś, jakąś marynereczkę na górę. I nie mam okazji do tego, ani specjalnie powodów do tego, żeby kupować y, ubrania zimowe. Mam takich ubrań zimowych może dwie sztuki, które się nadają na narty, czyli to są grubasy wielkie, których no, nie można za bardzo ubrać na Boże Narodzenie, bo nie. W związku z powyższym pozabierałam sobie różnego rodzaju stare rzeczy na te święta i bardzo nie podobały mi się moje zdjęcia. Jestem niezadowolona z tego, że, że się sobie nie podobam. W związku z powyższym moja zasada numer pięć jest całkiem świeża. Zabieram sobie fajne ubrania, w których będę dobrze wyglądać. Wszystko jedno, czy to jest wycieczka na rower. Zasadniczo to jest taka, wiecie, sportowa wycieczka, gdzie wcale nie trzeba zadawać szyku. Mimo wszystko ja chcę wyglądać tak, żeby się sobie podobać. Wobec czego nie zabieram ubrań byle jakich. Mało tego, coraz mniej takich ubrań byle jakich posiadam w swojej szafie. Uważam, że niepotrzebnie zajmują miejsce tym, które mogłyby być nie byle jakie. <laughs> No ale każdy ma w swojej szafie jakąś porozciąganą koszulę. Właśnie, muszę się jej pozbyć i wymienić na jakąś nieporozciąganą.
No jak na razie wydaje mi się, że tutaj jest bardzo, bardzo dużo miejsca. Nie chcę mieć specjalnie strasznie dużo miejsca, bo przecież wszystko będzie się tutaj mielić i będzie zabałaganione w momencie, kiedy przyjadę. No tutaj na razie też mało miejsca y, zajęłam, ale muszę powiedzieć, że to akurat się nie przejmuję, bo jak tu jedną kosmetyczkę wstawię, drugą kosmetyczkę wstawię, to może się okazać, że miejsce będzie akurat wykorzystane. Ale tutaj, no nie chcę zostawiać tyle wolnego miejsca. Kusi mnie co prawda, żeby wziąć sobie tą walizeczkę, ale wiem, że jeśli będę chciała przywieźć ze sobą coś, będę potrzebowała więcej miejsca. Hmm, dobra, zostaję przy tym. Co zabieram ze sobą do kosmetyczki? Krem do opalania. Ta ilość powinna wystarczyć, ale gdyby nie wystarczyło, to mam jeszcze taką malutką, koniecznie pięćdziesiątkę, bo nie ma się co wygłupiać z tym słońcem. Dezodorant. Ten ma co prawda dokładnie sto mililitrów, nawet by się zmieścił do takiej podręcznej walizki. Odżywka, krem do ciała, żel pod prysznic, szampon do włosów, pasta do zębów. Przyjdzie tutaj jeszcze oczywiście szczoteczka, krem jeszcze dodatkowy, w razie gdyby mi był potrzebny. Bardzo go lubię, myślę sobie, że się przyda. Odżywki do włosów. To są odżywki z farb do włosów. Ja je zawsze zbieram, nigdy ich nie wykorzystuję po farbowaniu włosów, tylko je ze sobą zbieram i zabieram na wyprawy po to, żeby zajmo-, zajmowały mniej miejsca. Tym razem będę ich miała więcej, chociaż może przez to mogłabym nie zabierać tej odżywki do włosów. Hmm, to albo to, albo to. Dobra, to. E, szczoteczkę maleńką do paznokci, to się bardzo przydaje, szczególnie na różnego rodzaju ziemistych wyprawach. I tym razem biorę też cały żel pod prysznic. Nie wiem, czy ten mi wystarczy na cztery dni, bo będę tam często wchodzić do basenu. Dlatego zabieram cały mój ulubiony zapach lemongrass. To, co jeszcze zaczęłam zabierać na moje wyprawy, to mydło do rąk. Dlatego, że to, co zwykle jest w hotelach, nie do końca mi odpowiada. Mam ze sobą coś, co bardzo lubię. Jest zamknięte, tak żeby się nie otworzyło, ale mimo wszystko na wszelki wypadek wkładam też do woreczka plastry. Mam takie przekonanie, że jak nie wezmę, to się przydadzą. Wszystko pakuję do kosmetyczki. A, wiem, czego tu jeszcze nie mam. Krople do nosa. Najbardziej na świecie nie znoszę mieć zatkanego nosa w momencie, kiedy jestem chora. To nie dość, że się źle czuję, to jeszcze muszę sobie z nosem radzić, dlatego krople do nosa są konieczne. Krem pod oczy, krem na dzień i na noc. Co prawda to jest krem na noc, ale ja korzystam z niego w obydwie strony i sprawdza się bardzo dobrze. Zabrałam sobie taką małą ilość, która z całą pewnością wystarczy mi na cztery dni, ale nie jest ciężka, jeżeli się skończy akurat, to będę mogła wyrzucić opakowanie na miejscu. Żel odkażający.
No i zobaczcie, co się wydarzyło. Wiedziałam, że tak będzie. Przełożyłam sobie buty tutaj, dołożyłam sobie ręcznik plażowy, ponieważ na pewno dostaniemy pod prysznic plażowy, zabrałam swój. Dołożę tutaj jeszcze dwie koszulki, krótkie spodenki. Dołożyłam trochę bielizny i już w zasadzie jedna część jest całkowicie zajęta. Mam tutaj kosmetyczkę, którą spakowałam przed chwilą i mam ze sobą również trzy dmuchane koła. My uwielbiamy taplać się jak spławiki w kołach. Nadmuchamy je sobie i będziemy sobie z nich korzystać w naszym basenie. Mamy prywatny basen w naszej willi, więc to będzie jak znalazł. Zabrałam sobie też trochę płynu do mycia naczyń i dwie ściereczki do kuchni. Nie wiem, czy będą potrzebne, ale może się przydadzą. Mam tutaj jeszcze takich trochę higienicznych rzeczy papierowych i tu mam parasolkę. Jest leciutka, więc nie będzie mi specjalnie przeszkadzać w momencie, kiedy będę jej używać, ale też nie chcę zabierać ze sobą żadnej kurtki, ponieważ wiem, że na kurtkę będzie zdecydowanie za gorąco, dlatego zabieram ze sobą parasolkę. Jak będę jej używać, to spoko, a jak nie, to nie. Pokazałam Wam, w jaki sposób wpakowałam wszystko do walizki. Opowiem Wam po moim przyjeździe, czy rzeczywiście wykorzystałam wszystkie rzeczy, czy było coś mi niepotrzebne. Wydaje mi się, że tym razem będę miała trochę niepotrzebnych rzeczy, dlatego że ze względu na to, ile mam miejsca, <laughs> już wiem, że parę rzeczy wzięłam na wszelki wypadek. Kiedy pakowałam się do tej samej walizki na trzy tygodnie na Bali, to dokładnie wiedziałam, ile rzeczy wykorzystam i dokładnie zaplanowałam sobie um, ubranie na każdy dzień, rzeczywiście na te trzy tygodnie. Faktycznie wtedy wykorzystałam wszystko, oprócz dodatkowych koszulek bawełnianych, o których Wam już w poprzednich odcinkach mówiłam, że nie wykorzystałam wszystkich, dlatego że te koszulki bawełniane po prostu są za grube na ten klimat. Powiedzcie mi, jakie Wy macie zasady związane z pakowaniem. Ciekawa jestem, czy Wy lubicie się pakować. Ja uwielbiam się pakować, moi drodzy, ponieważ to jest znak, że właśnie wybieram się w jakąś podróż, a ja akurat podróżować to bardzo lubię. Polajkujcie ten filmik, to bardzo pomaga mojemu kanałowi i oczywiście subskrybujcie, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, żeby oglądać wszystkie odcinki z Bali. Wróciłam i muszę Wam powiedzieć, że pakowanie udało się całkiem spoko. Nie brakowało mi niczego, nie miałam takiego poczucia, że zapomniałam o czymś, więc myślę sobie, że moje sposoby na pakowanie są w porządku i sprawdzone dla mnie, działają już dla mnie całkiem dobrze, ale przyznawam się do czegoś. <laughs> W ostatniej chwili jeszcze sobie pomyślałam, że wezmę jeszcze tą sukienkę i jeszcze tą sukienkę, więc w zasadzie zabrałam sobie jeszcze ekstra trzy sukienki i jedną bluzkę. I użyłam z nich tylko jedną, także w sumie cieszę się, że je zabrałam, no bo przecież ta jedna się akurat bardzo dobrze przydała. Ale pozwalam sobie zwykle na to tylko wtedy, kiedy jadę na krótki czas i naprawdę mam miejsce w walizce. Jeśli w walizce mam ciasno, to już niczego nie dokładam, bo wiem, że Wszystko to, co tam w środku już jest, powinno mi wystarczyć i będzie w porządku. No, tym razem walizka moja była wielka. No i, no i to, to miejsce, które tam było, no to faktycznie aż kusiło, żeby dołożyć jeszcze jakieś być może nie niezbędne, ale na pewno przydatne ubranka. Kiedy przyjechaliśmy, moja walizka była oczywiście trochę nieuporządkowana. Musiałam sobie poprzesuwać niektóre rzeczy, ale korzystałam z niej dokładnie tak, jak Wam mówiłam na samym początku, że będę. Czyli otworzyłam ją sobie na podłodze i już później jej nie rozpakowywałam, nie przekładałam, ona sobie tak żyła swoim własnym życiem. To jest możliwe w momencie, kiedy jest dosyć duży pokój. Sypialnia nasza była naprawdę spora. Dwie walizki otworzone na stałe, zupełnie nam nie przeszkadzały, każda była po odpowiedniej stronie łóżka i było nam wygodnie. Ale czasami oczywiście to nie jest możliwe i dobrze, jeśli w tym czasie... Dobry. Dobry. Dzień dobry! Czasami to oczywiście nie jest możliwe i dobrze, jeśli wtedy <laughs> jakiś człowieczek szedł. Ciekawe, czy ogląda mojego vloga. Czasami oczywiście to nie jest możliwe i dobrze jest wtedy mieć naprawdę jakąś fajną szafę, do której można się rozpakować. Chociaż, tak jak Wam mówiłam, wtedy ja tam rozpakowywać się nie lubię. Tym razem to był naprawdę bardzo krótki wypad na Bali. Mam z niego oczywiście sporo zdjęć i sporo filmów, ale myślę, że będą się raczej pojawiać na Instagramie. Póki co wracam do montowania wyprawy na Bali mojej czterdziestkowej, czyli mojej urodzinowej, tak żebyście mogli obejrzeć, co tam jeszcze jest do zobaczenia. To tyle mojego pakowalniczego odcinka.